Gdańsk tonął w jesiennej mgle. Morze wdzierało się w miasto, ale nie jak latem, pełne życia i światła, lecz cicho jak złodziej, zagarniając uliczki gęstą, wilgotną zasłoną. Październik 2004 roku. Dzień, który mieszkańcy tego portowego miasta mieli zapamiętać na długo, choć wówczas wydawał się zwyczajny. Deszcz bębnił o szyby komisariatu przy ulicy Piwnej, gdy Adam Nowak spojrzał na zegarek. Dochodziła 21. Koniec zmiany. Miał 42 lata, 20 lat służby i szacunek kolegów. Szczupły, z lekko siwiejącymi skroniami i bystrym spojrzeniem, które potrafiło przenikać kłamstwa. Tego wieczoru jednak jego oczy były zmęczone. Siedział przed komputerem, wpatrując się w akta sprawy, która nie dawała mu spokoju od tygodni. Seria włamań w dzielnicy portowej, zbyt precyzyjne, zbyt dobrze zaplanowane jak na zwykłych złodziei. Nowak, idziesz dzisiaj czy nocujesz z tymi papierami? Głos Marka Wiśniewskiego, jego partnera od 15 lat, wyrwał go z zamyślenia. Jeszcze moment, odparł, nie odrywając wzroku od monitora. Twoja żona znowu będzie narzekać. Helena dzwoniła do mojej Basi, że znowu nie było cię na kolacji. Adam westchnął, przecierając oczy. Wiesz, że to nie jest przypadkowe. Te włamania, ktoś zna rozkład patroli, terminy dostaw, ktoś, kto ma informacje z wewnątrz. Marek oparł się o framugę drzwi. Słuchaj, rozumiem cię, ale to może poczekać do jutra. Wczoraj widziałem twoją córkę na mieście. Zapytała, czy jej tata jeszcze pamięta, jak wygląda. To uderzyło Adama mocniej, niż chciał przyznać. Zosia miała 17 lat i wrażliwość, której nie rozumiał. Ostatnio prawie się nie widywali. Dobra, masz rację. Zamknął plik i sięgnął po kurtkę. Właśnie wtedy zadzwonił telefon. Anonimowe zgłoszenie. Podejrzany samochód przy magazynach portowych. Adam spojrzał na Marka. Obaj wiedzieli, że to może być ich szansa. Jedziemy? Zapytał Marek, choć znał już odpowiedź. Patrol miał przejąć zgłoszenie, ale Adam nalegał, żeby sami sprawdzili sytuację. Czuł, że to powiązane z jego sprawą. Wsiedli do nieoznakowanego samochodu i ruszyli w kierunku portu. Deszcz wzmógł się, a wycieraczki z trudem nadążały za strugami wody spływającymi po przedniej szybie. Helena mnie zabije, mruknął Adam, wpatrując się w ciemność za oknem. Nie pierwszy raz, uśmiechnął się Marek. Pamiętasz, jak przegapiłeś urodziny Zosi 3 lata temu? Myślałem, że twoja żona mnie zastrzeli za to, że cię zatrzymałem. Adam pokręcił głową. Takie było ich życie. Zawsze coś ważniejszego, zawsze jakiś trop, zawsze jakaś sprawa. A życie uciekało między palcami jak piasek na plaży w Brzeźnie. Dojechali do magazynów. Opuszczona strefa portowa wyglądała złowrogo w deszczu. Stare budynki z czasów, gdy port tętnił życiem, teraz stały puste i zapomniane. Doskonałe miejsce dla przestępców. A zobaczę, co jest za tymi kontenerami, powiedział Adam, gdy zauważyli podejrzany ruch między rzędami metalowych skrzyń. Ty zabezpiecz tyły.
Nie czekając na odpowiedź Marka, wysiadł z samochodu. Chłodne, słone powietrze uderzyło go w twarz. Krople deszczu spływały mu po twarzy, gdy skradał się wzdłuż kontenerów. Słyszał odległy szum morza i bicie własnego serca. Widział światło. Słabe, migające w jednym z magazynów. Ktoś tam był. Adam rozpiął kaburę i wyjął broń. Powoli, krok za krokiem zbliżał się do źródła światła. Przez uchylone drzwi magazynu widział cienie poruszające się wewnątrz. Zamarł, gdy usłyszał głosy. Znał jeden z nich. To niemożliwe. Nagle poczuł, że ktoś stoi za nim. Nie zdążył się odwrócić. Tępy ból z tyłu głowy i ciemność, która go pochłonęła. To był ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział Adama Nowaka. Przez następne tygodnie policja przeszukała każdy centymetr portu. Helikoptery, łodzie, psy tropiące. Wszystkie środki zostały wykorzystane. Helena Nowak codziennie stała przy wejściu do komisariatu z oczami pełnymi łez i nadziei, która z każdym dniem gasła. Zosia przestała chodzić do szkoły. Siedziała przy telefonie, czekając na wiadomość, która nie nadchodziła. Marek Wiśniewski nie mógł sobie darować. To on powinien iść z Adamem, powinien go pilnować. Zamiast tego znalazł tylko plamę krwi i zgubiony służbowy telefon. Żadnych śladów walki, żadnych świadków. Adam Nowak rozpłynął się w powietrzu, jak gdyby nigdy nie istniał. Po 3 miesiącach intensywnych poszukiwań sprawa utknęła w martwym punkcie. Po roku pojawiły się pierwsze głosy, że może Adam uciekł, może był zamieszany, może brał łapówki. Plotki, które raniły Helenę i Zosię bardziej niż niepewność. Po 2 latach policja oficjalnie uznała poszukiwania za bezowocne. Akta trafiły na półkę z nierozwiązanymi sprawami. Życie toczyło się dalej. Tylko dla rodziny Nowaków czas zatrzymał się w miejscu. Helena co roku w rocznicę zniknięcia męża przychodziła na plażę w Brzeźnie. Siadała na piasku i wpatrywała się w morze. Adam kochał to miejsce. Tu przychodził, gdy potrzebował pomyśleć. Może morze znało odpowiedź na pytanie, które dręczyło ją każdego dnia. Co się stało z jej mężem? Nikt nie przypuszczał, że odpowiedź nadejdzie po 14 latach. W miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. Październik 2018. 14 lat minęło jak jeden dzień. Gdańsk zmienił się nie do poznania. Nowe budynki, nowe drogi, nowy oddech miasta. Tylko ból Heleny Nowak pozostał ten sam. Miała teraz 58 lat, ale w jej oczach wciąż czaiło się to samo pytanie. Siwe włosy upinała w ten sam kok, który Adam zawsze lubił, jakby czekała, że któregoś dnia wróci i powie, że wszystko było pomyłką. Tego ranka, jak co dzień, siedziała przy stole w kuchni, pijąc kawę i przeglądając stare albumy. Rytuał, który pomagał jej przetrwać. Zdjęcia z wakacji, ślubu, chrzcin Zosi, fragmenty szczęścia, które kiedyś uważała za oczywiste. Dzwonek do drzwi wyrwał ją z zamyślenia. Na progu stała Zosia, teraz już dorosła kobieta, 31-letnia, z własną rodziną i życiem.
Mimo to coś w jej spojrzeniu pozostało z tamtej zranionej nastolatki, która straciła ojca. Mamo, musimy porozmawiać, powiedziała, wchodząc do mieszkania. W jej głosie było coś, co sprawiło, że Helena zamarła. Zosia usiadła naprzeciwko matki przy kuchennym stole. Położyła przed nią gazetę. Lokalny dziennik, nic szczególnego, ale nagłówek na trzeciej stronie sprawił, że Helena poczuła, jak ziemia usuwa jej się spod nóg. Tajemnicze znalezisko na plaży w Brzeźnie. Policyjna odznaka po 14 latach. To jego numer, wyszeptała Zosia, wskazując na zdjęcie obok artykułu. Sprawdziłam. Policyjna odznaka pokryta rdzą i piaskiem, znaleziona przez dziecko bawiące się na plaży po ostatnim sztormie. Numer służbowy 2074, numer Adama. Helena czytała artykuł kilkakrotnie, jakby słowa miały zmienić znaczenie. Dziennikarz pisał o intrygującym znalezisku i nierozwiązanej sprawie sprzed lat. Dla niego to była tylko ciekawostka. Dla niej powrót koszmaru. Byłam już na komisariacie, kontynuowała Zosia. Potwierdzili, że to jego. Otwierają sprawę ponownie. Po 14 latach? Helena potrząsnęła głową. Przecież oni już dawno spisali go na straty. Pamiętasz, co mówili? Prawdopodobnie uciekł. Być może był zamieszany, nie możemy wykluczyć. Ale teraz mają nowy trop. To zmienia wszystko. Helena wstała i podeszła do okna. Z ich mieszkania na Przymorzu widziała skrawek morza. To samo morze, które teraz zwróciło kawałek jej przeszłości. Czy odda jej również odpowiedzi? Będę rozmawiać z prowadzącym sprawę, powiedziała w końcu, odwracając się do córki. Sam. Teraz. Komisariat przy Piwnej wyglądał prawie tak samo jak 14 lat temu. Helena znała tę drogę na pamięć. Ile razy przemierzała ją z nadzieją na wieści, ile razy wracała z pustymi rękami. Komisarz Samuel Wójcik przyjął ją w małym, zagraconym gabinecie. Miał około 50 lat i zmęczone oczy kogoś, kto widział zbyt wiele. Nie znała go. Musiał zostać przeniesiony po zniknięciu Adama. Pani Nowak, skinął głową, wskazując krzesło naprzeciwko biurka. Spodziewałem się pani. Na biurku leżała odznaka, oczyszczona, ale wciąż nosząca ślady 14 lat spędzonych w morzu. Helena walczyła z chęcią dotknięcia jej. To był sztorm, zaczął Wójcik, jakby czytając w jej myślach, największy od lat. Zmienił ukształtowanie dna w Brzeźnie, odsłonił rzeczy, które morze ukrywało latami. 14 lat, poprawiła go Helena. Dokładnie 14 lat. Komisarz przytaknął. Chłopiec budujący zamek z piasku znalazł ją zakopaną głęboko. Gdyby nie sztorm, mogłaby tam leżeć kolejne lata. Co to dla was znaczy? Zapytała wprost. Jakie macie teorie? Wójcik westchnął, opierając się na krześle. Na tym etapie trudno powiedzieć. Odznaka mogła zostać zgubiona, wyrzucona, zakopana celowo. Morskie prądy są nieprzewidywalne, ale jej stan sugeruje, że nie była w wodzie przez cały ten czas.
Raczej została zakopana w piasku i dopiero niedawno morze do niej dotarło. Helena poczuła, jak jej serce przyspiesza. To znaczy, że ktoś ją tam zakopał celowo? To jedna z możliwości, którą rozważamy, potwierdził Wójcik. Dlatego wznowiliśmy śledztwo. Sprawdzamy wszystkich, którzy byli związani ze sprawą, włącznie z byłymi kolegami pani męża. Markiem Wiśniewskim? Zapytała natychmiast. Komisarz zmarszczył brwi. Zna go pani dobrze? Był partnerem Adama. Przychodził do nas po wszystkim. Przez jakiś czas. Potem kontakt się urwał. Wiśniewski odszedł ze służby rok po zniknięciu pani męża. Psycholog stwierdził niezdolność do pracy. Mieszka teraz w Sopocie. Prowadzi małą agencję detektywistyczną. Helena poczuła ukłucie żalu. Nie wiedziała. Nigdy nie pomyślała, jak zniknięcie Adama wpłynęło na jego partnera. Powinni pani o tym powiedzieć, dodał Wójcik, widząc jej reakcję. Było śledztwo wewnętrzne. Sprawdzali, czy Wiśniewski nie zawalił, czy nie było jego winy. Oczyścili go, ale nigdy nie wrócił do pełnej służby. Chcę z nim porozmawiać, zdecydowała Helena. Jeśli sprawa wraca, muszę wiedzieć wszystko. Wójcik zawahał się. Oficjalnie nie mogę pani tego zabronić, ale proszę pamiętać, że prowadzimy śledztwo. Wszelkie informacje... Czekałam 14 lat, komisarzu, przerwała mu Helena. Nie zamierzam czekać ani dnia dłużej. Wyszła z komisariatu z adresem Marka Wiśniewskiego i poczuciem, że coś się zaczyna. Po latach stagnacji, po latach tkwienia w zawieszeniu, nagle pojawiła się ścieżka. Wąska, niepewna, ale jednak ścieżka. Agencja detektywistyczna Wiśniewski & Syn mieściła się w niewielkim lokalu przy sopockim Monte Cassino. Skromny szyld, zakurzone okna. Helena stała przed drzwiami, zbierając odwagę. Co mu powie po tych wszystkich latach? Co jeśli nie chce jej widzieć? Wreszcie nacisnęła klamkę. Dzwonek nad drzwiami zadzwonił cicho. Wnętrze było proste. Biurko, kilka krzeseł, szafki z dokumentami. Za biurkiem siedział mężczyzna, którego ledwo poznała. Marek Wiśniewski postarzał się znacznie bardziej niż sugerowałyby 14 lat. Włosy całkiem posiwiały, twarz przecinały głębokie zmarszczki. Oczy, kiedyś żywe i pełne energii, teraz wydawały się przygaszone. Gdy ją zobaczył, przez jego twarz przemknął cień. Helena, powiedział cicho wstając, wiedziałem, że przyjdziesz. Znaleziono jego odznakę, odpowiedziała, podchodząc bliżej. Na plaży w Brzeźnie. Marek skinął głową. Wiem, policja już tu była. Zadawali pytania. Te same, co 14 lat temu. A twoje odpowiedzi? Czy one też pozostały takie same? Spojrzał jej prosto w oczy. W jego wzroku było coś, czego nie potrafiła rozszyfrować. Nie widziałem go tamtej nocy, Helena. Rozdzieliliśmy się. To była moja wina, powinienem być przy nim. Ale nie byłeś, powiedziała cicho. Dlaczego? Marek opadł ciężko na krzesło. Przez 14 lat zadaję sobie to samo pytanie.
Dlaczego go zostawiłem? Dlaczego nie poszedłem z nim? Dlaczego nie zareagowałem szybciej, gdy nie wrócił? Helena usiadła naprzeciwko niego. Coś się zmieniło, Marku. Czuję to. Ta odznaka to nie przypadek. Wiśniewski długo milczał, wpatrując się w jakiś punkt za jej plecami. Gdy w końcu przemówił, jego głos brzmiał inaczej, jakby podjął decyzję. Są rzeczy, których nie powiedziałem policji. Rzeczy, które zrozumiałem później. Może już czas, żeby prawda wyszła na jaw. Helena poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej po plecach. Jaką prawdę, Marku? O tym, co Adam odkrył, o tym, dlaczego musiał zniknąć. W tym momencie drzwi do agencji otworzyły się ponownie. Wszedł młody mężczyzna, około 25 lat, uderzająco podobny do Marka. Tato, mamy problem z... Urwał, widząc Helenę. Przepraszam, nie wiedziałem, że masz klienta. To nie klient, Tomek, powiedział Marek cicho. To pani Helena Nowak, żona Adama. Chłopak zbladł, wpatrując się w Helenę szeroko otwartymi oczami. Adam Nowak? Ten, który... Tak, przerwał mu ojciec. Ten, przez którego odszedłem ze służby. Helena patrzyła to na jednego, to na drugiego, czując, że stoi na progu odkrycia. Coś w spojrzeniu młodego mężczyzny, w napięciu między nim a ojcem, mówiło jej, że Wiśniewscy wiedzą więcej niż kiedykolwiek przyznali. Co dokładnie odkrył mój mąż? Zapytała, zaciskając dłonie na torebce. I kto położył jego odznakę na plaży w Brzeźnie? Cisza w biurze Marka Wiśniewskiego stała się niemal namacalna. Tomek nerwowo przestępował z nogi na nogę, zerkając to na ojca, to na Helenę. W końcu Marek westchnął ciężko. Tomek, zamknij drzwi i wywieź tabliczkę, że jesteśmy niedostępni. Młody mężczyzna wykonał polecenie bez słowa, po czym usiadł obok ojca. Helena obserwowała ich uważnie. To było jak patrzenie na dwie wersje tej samej osoby, jedna zmęczona życiem, druga dopiero wkraczająca w jego zawiłości. To, co ci powiem, zaczął Marek, pocierając czoło, powinienem był powiedzieć 14 lat temu, ale byłem przestraszony i winny. Winny czego? Zapytała Helena, czując, jak jej gardło się zaciska. Marek spojrzał jej prosto w oczy. Tego, że Adam odkrył coś, czego nie powinien był odkryć i że nie zareagowałem odpowiednio. Helena milczała, czekając na ciąg dalszy. Adam miał rację co do tych włamań, kontynuował Marek. One nie były przypadkowe. Były organizowane przez kogoś z wewnątrz, kogoś z policji. Mówisz, że policjanci byli zamieszani w kradzieże? Nie tylko kradzieże, Helena. To było znacznie poważniejsze. Chodziło o przemyt. Port w Gdańsku zawsze był bramą na wschód. Idealne miejsce do transportu różnych rzeczy. Narkotyki? Zapytała, czując, jak serce jej przyspiesza. Marek pokręcił głową. Ludzie, młode kobiety ze wschodu, dokumenty. Wszystko, co przynosiło zysk. Helena przyłożyła dłoń do ust. Mój Boże. A Adam to odkrył? Zaczął łączyć fakty.
Zauważył, że patrole są systematycznie przekierowywane z określonych rejonów portu w konkretnych godzinach, że niektórzy funkcjonariusze mają zbyt bliskie relacje z właścicielami magazynów, że pewne doniesienia nigdy nie trafiają do oficjalnych raportów. Dlaczego mi nie powiedział? Szepnęła Helena, bardziej do siebie niż do niego. Bo był odpowiedzialny, odpowiedział Tomek, włączając się do rozmowy. Tata mi opowiadał, pan Nowak chciał mieć dowody, zanim kogokolwiek oskarży. Chciał być pewny. Marek skinął głową. Adam zbierał informacje, dokumentował, tworzył mapę powiązań i był blisko, bardzo blisko wskazania organizatorów. Tamtej nocy, Helena poczuła, jak łzy napływają jej do oczu, tamtej nocy w porcie dostaliśmy anonimowe zgłoszenie. Teraz wiem, że to była pułapka. Oni wiedzieli, że Adam jest na tropie. Chcieli go odstraszyć albo... Nie dokończył, ale nie musiał. Helena doskonale rozumiała implikacje. Dlaczego się rozdzieliliście? Zapytała cicho. Marek spuścił wzrok. To była moja wina. Adam zauważył ruch przy magazynach i chciał to sprawdzić. Powiedział, żebym zabezpieczył tyły, ale otrzymałem telefon. Ktoś, kto przedstawił się jako naczelnik wydziału, kazał mi natychmiast wrócić na komisariat. Powiedział, że to pilne. I zostawiłeś go samego? W głosie Heleny nie było oskarżenia, tylko niedowierzanie. Pojechałem. Na komisariacie nie było żadnego naczelnika. Gdy zrozumiałem, że zostałem oszukany, natychmiast wróciłem do portu. Ale Adama już nie było. Tylko plama krwi i jego telefon na ziemi. Helena zamknęła oczy. Przez 14 lat wyobrażała sobie tę scenę. Teraz wreszcie poznawała jej szczegóły. Co się stało potem? Zapytała, otwierając oczy. Ruszyły poszukiwania, ale... Marek zawahał się. Ale nie byli zainteresowani znalezieniem go, dokończył Tomek, a w jego głosie brzmiała gorycz. Prawda, tato? Marek westchnął. Szybko zauważyłem, że niektóre tropy są ignorowane, że pewne miejsca nie są sprawdzane dokładnie, że zeznania świadków są pomijane. Zacząłem zadawać pytania i wtedy, wtedy zostałeś odsunięty, domyśliła się Helena. Oficjalnie ze względu na mój stan psychiczny. Nieoficjalnie, bo zbliżałem się do prawdy. Dlaczego nikomu nie powiedziałeś? Przełożonym? Mediom? Marek spojrzał na syna. Bo mi zagrożono, powiedzieli, że mam rodzinę, żonę, małego syna, że powinien zastanowić się, co jest dla mnie ważniejsze. Prawda czy ich bezpieczeństwo? Helena patrzyła na niego ze zrozumieniem. Jak mogła go osądzać? Sama miała Zosię, dla której zrobiłaby wszystko. Ale teraz? Po 14 latach? Dlaczego teraz odznaka Adama pojawiła się na plaży? Marek i Tomek wymienili spojrzenia. Bo ktoś chce, żeby prawda wyszła na jaw, powiedział Tomek. Tata prowadził własne śledztwo. Po cichu, latami. Zbierał informacje, dokumentował, czekał na odpowiedni moment. Nikt już nie może nam zagrozić, Helena, dodał Marek. Moja żona zmarła 5 lat temu, Tomek jest dorosły, a główni organizatorzy tego procederu, niektórzy już nie żyją, inni są na emeryturze. Stracili wpływy. Helena poczuła, jak przez jej ciało przebiega dreszcz. Myślisz, że Adam...
Nie, przerwał jej Marek stanowczo. Nie mam na to dowodów, ale jestem przekonany, że Adam nie żyje. Wiedzieli, że nie da się go zastraszyć, przekupić ani złamać. Był uczciwym człowiekiem do końca. Helena poczuła, jak po jej policzkach spływają łzy. Przez lata żyła nadzieją, że może gdzieś tam Adam wciąż istnieje, że może pewnego dnia otworzy drzwi i wróci do domu. Ta nadzieja, choć irracjonalna, pozwalała jej przetrwać. Skąd ta pewność? Zapytała drżącym głosem. Marek wstał i podszedł do jednej z szafek. Wyjął z niej grubą, zniszczoną teczkę i położył ją na biurku przed Heleną. To wszystko, co zebrałem przez lata. Dowody, poszlaki, zeznania. Historie ludzi, którzy zostali wciągnięci w ten proceder i którzy bali się mówić, ale jest coś jeszcze. Sięgnął do kieszeni i wyjął mały przedmiot. Helena natychmiast go rozpoznała. Srebrny zegarek z grawerowanym napisem Adamowi na 15. rocznicę ślubu. Kocham, Helena. Znalazłem go 2 lata temu, powiedział Marek cicho. W rzeczach osobistych jednego z byłych policjantów, który popełnił samobójstwo. Zostawił list, w którym przyznał, że był częścią grupy, która zajęła się Adamem. Helena wzięła zegarek drżącymi rękami. Podarowała go mężowi miesiąc przed jego zniknięciem. A odznaka? Zapytała, walcząc z łzami. Dlaczego teraz? Kto ją tam położył? Tomek wyprostował się. Ja, powiedział cicho. To był mój pomysł. Helena spojrzała na niego zaskoczona. Wiedzieliśmy, że komisarz Wójcik przejmuje wydział, wyjaśnił Tomek. To uczciwy człowiek, nowy w Gdańsku, niezwiązany z tamtą sprawą. Potrzebowaliśmy kogoś takiego, żeby sprawa została właściwie zbadana, ale potrzebowaliśmy też impulsu, czegoś, co zmusi policję do działania. Więc podrzuciłeś odznakę, żeby ją znaleziono, powiedziała Helena, patrząc na młodego mężczyznę z mieszaniną zdumienia i wdzięczności. Niedokładnie podrzuciłem, sprostował Tomek. Zaniosłem ją na plażę kilka miesięcy temu i zakopałem głęboko. Wiedziałem, że prędzej czy później morze ją wydobędzie. Chciałem, żeby wyglądało to naturalnie, bez bezpośrednich powiązań z nami. Helena pokiwała głową. To miało sens. Przypadkowe znalezisko przyciągnie więcej uwagi niż anonimowe donosy czy stare oskarżenia. A teraz? Zapytała, ściskając w dłoni zegarek męża. Co teraz? Marek wskazał na teczkę leżącą przed nią. Teraz idziemy do Wójcika. Z tym wszystkim. Z zegarkiem, z dokumentami, z zeznaniami. Ze wszystkim, co zbierałem przez 14 lat. Czas, żeby prawda wyszła na jaw. Czas, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Helena spojrzała na fotografię Adama, którą zawsze nosiła w portfelu. Uśmiechał się na niej. Ten sam ciepły, szczery uśmiech, który kochała. Człowiek, który zginął, bo chciał robić to, co właściwe. Zróbmy to, powiedziała wstając. Zróbmy to dla Adama. 3 miesiące później Helena stała na plaży w Brzeźnie, wpatrując się w szare, wzburzone morze.
Zima 2019 roku była wyjątkowo chłodna, ale ona nie czuła zimna. Obok niej stała Zosia, trzymając ją za rękę. Śledztwo, które rozpoczęło się od znalezienia odznaki Adama, przerodziło się w największą operację antykorupcyjną w historii gdańskiej policji. Dokumenty zebrane przez Marka Wiśniewskiego wraz z zeznaniami świadków, którzy w końcu odważyli się mówić, doprowadziły do aresztowania 23 osób. Byłych policjantów, urzędników portowych, lokalnych biznesmenów. Ludzi, którzy latami wykorzystywali swoje stanowiska do organizowania przemytu i handlu ludźmi. Sprawa trafiła do mediów ogólnopolskich. Adam Nowak stał się symbolem policjanta, który zginął, bo nie chciał przymykać oczu na zło. Jego historia poruszyła cały kraj. Tydzień wcześniej odnaleziono szczątki mężczyzny w jednym z opuszczonych magazynów portowych, który miał zostać wyburzony pod nową inwestycję. Testy DNA potwierdziły, że to Adam. Po 14 latach wreszcie wrócił do domu. Wiesz, mamo, odezwała się Zosia, ściskając dłoń matki, tata byłby dumny z ciebie, z tego, że nigdy się nie poddałaś. Helena uśmiechnęła się przez łzy. Nie poddałam się, bo on by się nie poddał. Znałam go. Był uparty. Gdy wierzył w coś, szedł za tym do końca. Zosia skinęła głową. Marek mówi, że bez ciebie by się nie udało, że to twoja determinacja sprawiła, że w końcu zebrał się na odwagę. Każdy z nas miał w tym swoją rolę, odpowiedziała Helena. Marek zbierał dowody. Ty nigdy nie przestałaś pytać, a ja po prostu czekałam i pamiętałam. Wyciągnęła z kieszeni małe pudełeczko. Wewnątrz był srebrny zegarek Adama. Został oczyszczony i naprawiony. Wskazówki znów się poruszały, odmierzając czas. Chcę go tutaj zostawić, powiedziała. W miejscu, gdzie Adam lubił przychodzić, gdzie czuł się wolny. Zosia objęła matkę ramieniem. To dobry pomysł. Tata zawsze mówił, że morze ma wszystkie odpowiedzi. Teraz już wiemy, że miał rację. Helena uklękła i delikatnie zakopała pudełeczko z zegarkiem w piasku tuż przy linii wody. Za kilka godzin przypływ zabierze go ze sobą, tak jak kiedyś zabrał Adama. Gdy wstała, poczuła dziwny spokój. Po 14 latach żałoby, strachu i niepewności wreszcie znała prawdę. Wreszcie mogła pożegnać męża. Wreszcie mogła ruszyć dalej. Chodźmy do domu, córeczko, powiedziała, odwracając się od morza. Marek i Tomek czekają na nas z kolacją. Wiesz, uśmiechnęła się Zosia, myślę, że Tomek ma do ciebie słabość. Ciągle wypytuje o ciebie. Helena zaśmiała się cicho. Po raz pierwszy od lat śmiech nie był wymuszony. Jest młodszy ode mnie o 30 lat. I co z tego? Jest dobrym człowiekiem, jak jego ojciec, jak mój ojciec. Helena spojrzała ostatni raz na morze, które teraz, w zachodzącym słońcu, mieniło się odcieniami złota i purpury, piękne i groźne zarazem, dające życie i je odbierające.
ukrywające tajemnice i je ujawniające. Tak, powiedziała cicho, są dobrymi ludźmi i to jest najważniejsze. Ruszyły plażą w stronę miasta, którego światła zaczynały już migotać w zapadającym zmroku. Helena czuła, że zamyka jeden rozdział swojego życia i otwiera nowy. Rozdział, w którym będzie nosić Adama w sercu, ale nie będzie już więźniem przeszłości. Prawda po latach była bolesna, ale przyniosła ukojenie. Sprawiedliwość nie przywróciła jej męża, ale dała mu honor, na który zasługiwał. A ona nauczyła się czegoś ważnego, że czasem trzeba pozwolić morzu zabrać to, co do niego należy, aby móc ruszyć dalej. Gdańsk, miasto budowane na wodzie i piasku, miasto o tysiącletniej historii, widziało wiele dramatów i wiele pojednań. Teraz było świadkiem jeszcze jednego. Kobiety, która po latach walki wreszcie znalazła pokój. Wiesz co? Powiedziała Helena, gdy dotarły do promenady. Ta historia zasługuje, żeby ją opowiedzieć, żeby ludzie wiedzieli, kim był Adam i co zrobił. Zosia uścisnęła jej dłoń. To dobry pomysł, mamo. Bardzo dobry pomysł. A gdy odchodziły, morze szumiało łagodnie, jakby chciało powiedzieć: pamiętam, zawsze będę pamiętać. Jeśli podobała ci się ta historia, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał. Właśnie teraz na ekranie pojawia się kolejny film, który z pewnością cię zainteresuje. Dziękuję, że byliście ze mną w tej emocjonalnej podróży przez Gdańsk i ludzkie serca. Do zobaczenia wkrótce.